Cześć, dzień dobry, witam na kanale Marcin Podlacki. Kłaniam się nisko w ten poniedziałkowy wieczór, czy może popołudnie. Mamy szesnasty dzień grudnia i mamy ważną informację dotyczącą jednej ze spółek z giełdy papierów wartościowych, ale na przykładzie tej spółki porozmawiamy sobie dzisiaj o kilku ważnych aspektach. O co tak naprawdę chodzi? Rynek obiegła dzisiaj przed sesją informacja o tym, że kolejna spółka zniknie z giełdy papierów wartościowych. Pojawiło się wezwanie na około sześćset milionów złotych. Chodzi o spółkę Grenevia. To jest spółka, która dawniej nazywała się Famur. Na pewno tę spółkę kojarzycie, no bo jej akcje no, niejednokrotnie notowały skokowe wzrosty w ostatnich latach. Natomiast nieważne, co dzieje się w krótkim terminie, ważne, co dzieje się w długim terminie na akcjach, a tutaj w ostatnim czasie działo się naprawdę słabo. Kurs rozmienił poziom dwóch złotych i kiedy wydawało się, że dla spółki nie ma już ratunku, okazało się, że nagle główny akcjonariusz pomyślał sobie, że chciałby wykupić czy skupić z rynku pozostałe akcje, a jest ich około pięćdziesiąt procent, dlatego że no, główny akcjonariusz posiada w tej chwili pięćdziesiąt przecinek pięćdziesiąt dziewięć, czyli no czterdzieści dziewięć przecinek czterdzieści jeden siłą rzeczy jest do skupienia. To jest łącznie prawie dwieście osiemdziesiąt cztery miliony akcji, licząc po dwa dwanaście za sztukę, wychodzi razem właśnie około sześćset milionów złotych, dwa dwanaście za sztukę. No i tutaj, drodzy widzowie, jak spojrzymy sobie na platformie partnera głównego naszego kanału, czyli Saxo Bank, na akcje Grenevii. Tu oczywiście możemy inwestować bez problemu w polskie akcje przy bardzo niskich, konkurencyjnych rynkowych prowizjach. Poszukajmy Grenevii, gdzieś tutaj mamy. No i właśnie to potencjalne wezwanie przyniosło dzisiaj skokowy wzrost. To jest ten skok z okolicy poniżej jeden osiemdziesiąt, dzisiaj nawet dwa szesnaście, dwa siedemnaście testowaliśmy na zamknięciu dwa czternaście pięć, czyli bardzo blisko ceny z wezwania. To nie pierwsza taka sytuacja, jeżeli chodzi o spółki z giełdy papierów wartościowych, a tutaj macie notowania z ostatniego roku, gdzie widać systematyczne osuwanie się i co ciekawe, wezwanie ogłoszone w momencie, gdy mamy kurs na najniższym pułapie. Jak sobie zobaczymy wykres pięcioletni, tu również widzimy, że jesteśmy bardzo nisko i tylko w dołkach z dwa tysiące dwudziestego roku spadaliśmy do poziomów jeszcze niższych. Wtedy kurs zjeżdżał do poziomu poniżej jeden pięćdziesiąt, ale było około cztery złote i to jeszcze stosunkowo niedawno, w okolicach przełomu pierwszego, drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a więc mieliśmy od tamtego czasu ponad pięćdziesięcioprocentową przecenę.
Co tutaj dalej możemy przeczytać? Mamy informacje bieżące o tym, że spółka realizuje strategię przekształcenia z producenta maszyn dla przemysłu wydobywczego, to jest właśnie ta część działalności Famur, w inwestora działającego w obszarze zielonej transformacji. Jeżeli spojrzymy sobie na strukturę grupy Grenevia, mamy tutaj cztery sektory właśnie. Famur to jest ta część zajmująca się maszynami, a także rozwiązaniami dla branży energetycznej oraz przede wszystkim wydobywczej. No, kiedy jeszcze mieliśmy właśnie na giełdzie Famur, pamiętacie te informacje o olbrzymich umowach związanych z dostarczaniem tak do Rosji sprzętu. Takie komunikaty były tam wartości w okolicach stu milionów złotych. Pamiętam, takie kontrakty się pojawiały, no ale to jest ta część działalności, od której spółka powoli odchodzi. Mamy Elgor Hansen, zasilanie, przesył i rozdział energii dla nowej energetyki i sektora wydobywczego. Mamy wielkoskalową fotowoltaikę, energetykę przemysłową i farmy wiatrowe. To jest też, myślę, że ważna sprawa. No ale także mamy te potocznie zwane ładowarki, systemy bateryjne dla transportu przemysłu i stacjonarnych magazynów energii, czyli to jest ten temat, który ma być niby tym tematem najbardziej modnym, jeżeli chodzi obecnie o współczesne O Z E. Wyświetlam krótki materiał z partnerem głównym tego kanału i zaraz przechodzimy do szczegółów i do analizy problemu. Partnerem głównym kanału na YouTubie Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej, która zrzesza już ponad pięć tysięcy inwestorów indywidualnych. Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj G P W z Marcinem Podlackim jest Saxo Bank. Jeżeli chciałbyś spróbować swoich sił na rynkach, inwestować w akcje polskie, zagraniczne w jednym miejscu, do tego waluty, surowce, indeksy oczywiście też zagraniczne, Saxo będzie dla Ciebie świetnym wyborem ze względu na bardzo niskie, konkurencyjne prowizje, oczywiście też brak jakiegokolwiek limitu, jeżeli chodzi o wejście, o rozpoczęcie Twoich inwestycji. W opisie do tego materiału znajdziesz link do założenia konta na platformie. Korzystając z tego linku dodatkowo wesprzesz rozwój kanału. Tymczasem ja zapraszam do oglądania materiału i przypominam o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem dla zasięgów. No i witamy ponownie. Oczywiście w ramach tego wstępu też związanego z Saxo. Ja przypominam, że w opisie do tego materiału znajdziecie link do platformy. Jeżeli chcielibyście wesprzeć rozwój kanału, zachęcam do zakładania kont właśnie z tego linku afiliacyjnego. No i to też dodatkowo zwiększy szanse, możliwości co do przyszłej współpracy właśnie z Saxo tutaj na, na kanale. A jeżeli chcielibyście, żeby te treści pojawiały się regularnie, tak jak do tej pory, to to na pewno pomoże. Natomiast jeżeli chodzi już o samo wezwanie, tu jeszcze jakby można powiedzieć, klamka nie zapadła, bo tutaj przewidywany termin opublikowania treści wezwania to połowa stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale bardzo ciekawy komentarz tutaj się pojawia od pana Jacka Leonkiewicza, czyli prezesa tego głównego, tej, tej spółki, która jest głównym akcjonariuszem właśnie w spółce Grenevia.
który ma trochę, mam takie wrażenie, na celu pokazanie, że to wcale nie jest taka spółka, wiecie, perspektywiczna i tak dalej, i tak dalej z punktu widzenia inwestora indywidualnego, co potwierdzałoby w sumie to, co się dzieje na kursie, ale zaraz będziemy sobie jeszcze tutaj dopowiadać. No i słuchajcie tego. Jednocześnie obecne, wymagające otoczenie rynkowe we wszystkich segmentach działalności spółki, a także kapitałochłonne inwestycje konieczne do realizacji dalszego rozwoju mogą negatywnie obciążać bilans i bieżące wyniki spółki, a także generować dalsze zwiększenie zapotrzebowania na kapitał. W związku z powyższym spodziewamy się, że część akcjonariuszy spółki może nie postrzegać Grenevii jako atrakcyjnej inwestycji w najbliższych latach. W tych warunkach i przy niskiej płynności rynkowej chcemy dać inwestorom możliwość sprzedaży akcji. No drodzy widzowie, mamy Robin Hooda. Mamy Robin Hooda na rynku. Oczywiście to takie porównanie tylko, czyli jak to mówią, zabierać bogatym, dawać biednym. W tym przypadku no tutaj z pewną ironią to powiem, znalazł się tutaj podmiot, który zrobi ukłon przed inwestorami indywidualnymi, da im możliwość sprzedaży wszystkich akcji, bo normalnie tej płynności nie ma, jakby chcieli sprzedawać, to by dużo stracili i jeszcze dodatkowo da lepszą cenę na poziomie dwóch złotych dwunastu groszy, ostatnio poniżej jeden osiemdziesiąt na kursie byliśmy. Jeżeli dostrzegliście tę ironię, no to oczywiście tutaj myślę, że i ja, i Wy mamy w głowie podobne wątpliwości. No to jak tak źle się dzieje i w ogóle te perspektywy też nie są najlepsze, no to może po prostu nawet spółce byłoby lepiej, wiecie, zrobić jakąś emisję akcji, uplasować tę emisję, pozyskać środki na dalszy rozwój, co też pewnie by decydowało o rozwodnieniu kursu, ale no jakoś tam spółka by mogła ten czas przetrwać. A tutaj nagle wykupienie akcji od inwestorów indywidualnych, żeby oni się cieszyli. No wiecie, na rynku raczej manna z nieba nie spada i pieniędzy z ziemi też nie podnosimy, więc dla mnie to jest trochę podejrzane. I owszem, owszem, byliśmy świadkami dynamicznego ruchu spadkowego na akcjach Grenevii, to już od dłuższego czasu, bo tak jak powiedziałem, na przełomu pierwszego, drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy z okolic czterech złotych zjechaliśmy, to był ponad pięćdziesięcioprocentowy spadek od szczytu. I to, co ciekawe, bezpośrednio przed tą informacją kurs zaliczył swój dołek na poziomie jeden siedemdziesiąt sześć. Trochę dziwne. Czy przypadkiem, to jest takie pytanie, które pozostawię bez odpowiedzi, w waszym doświadczeniu inwestycyjnym na przykład słyszeliście albo widzieliście taki przypadek jakiegoś mocnego zaniżania kursu akcji, a tutaj nagle pojawił się chętny na ich zakup, odkupienie od inwestorów? Czy na przykład widzieliście sytuację, w której Z kolei w drugą stronę kurs był mocny, kurs szedł na szczyty, po czym nagle przy szczycie pojawia się informacja o A B B i mamy mocny zjazd. Mamy taką spółkę, na przykład Movie Games, pamiętacie ten rajd na trzydzieści prawie pięć złotych i nagle A B B tam bodajże po dwadzieścia, po dwadzieścia trzy. No, zdarzają się niestety takie sytuacje yy, i to jest pewnym problemem, dlatego że no tutaj wiecie, no, ja chciałbym dostrzegać pozytywne intencje tutaj głównego akcjonariusza, ale jakoś tak coś mi się tutaj nie podoba, choć będąc zupełnie szczerym, no to jeżeli mówimy tutaj o tym przechodzeniu właśnie w ramach tych, yy, tych odnóg, w których działa firma, bardziej właśnie w kierunku tutaj fotowoltaiki, energetyki przemysłowej, farm wiatrowych, z właśnie tej kwestii maszyn, rozwiązań dla branży energetycznej wydobywczej, no to wiecie, z jednej strony idziemy w kierunku sektora, który jest bardzo słaby, ale z drugiej strony, no to w takim razie jaki spółka ma w tym interes? Czyżby w przyszłości jednak spodziewała się, że wykup akcji na takim poziomie za te sześćset milionów złotych może być dobrą informacją, może być opłacalny i ściągnięcie z giełdy może wyjść na dobre tutaj inwestorowi, inwestorowi głównemu akcjonariuszowi? No nie wiem. Przypominam, że jeszcze bardzo niedawno, bo to kilka miesięcy temu, Dom Maklerski B O Ś podniósł tutaj rekomendację do trzymaj ze sprzedaj dla akcji, no czyli powiedzmy do takiego poziomu neutralnego, natomiast obniżył wycenę, ale do poziomu dwa pięćdziesiąt z dwa osiemdziesiąt poprzednio, a my mamy tutaj yy, ściągnięcie akcji z giełdy, potencjalny wykup yy, na poziomie dwa dwanaście. No to to jest cały czas daleki dystans. Przypomnijcie sobie spółki pokroju Brand dwadzieścia cztery, to jest świeżynka, tam wezwanie, Porozumienie akcjonariuszy nie chce odpowiadać na to wezwanie, chcą wyższej ceny za jedną akcję. Przypomnijcie sobie Ciech też sprzed no już kilkudziesięciu miesięcy, tam również akcjonariusze akcji sprzedawać nie chcieli, co skutkowało podwyższaniem ceny. No i pojawia się pytanie, czy ten poziom dwa dwanaście będzie atrakcyjny dla O F E Nationale Nederlanden, Generali, Wina, Allianz Polska i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo tutaj dużych graczy z akcjami o wartości kilkudziesięciu, a nawet ponad stu milionów mamy, drodzy widzowie, wielu i to wszystko przy tym niskim poziomie kapitalizacji rynkowej po tych ostatnich spadkach, których byliśmy świadkami. Przypomnę, że spółka niedawno publikowała swoje wyniki finansowe, no i zobaczmy, no niech będzie za okres pierwszych dziewięciu miesięcy dwa tysiące dwudziestego czwartego przychody ze sprzedaży około dwadzieścia procent w górę, było jeden miliard sto dwadzieścia sześć milionów, jest jeden trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Zysk brutto ze sprzedaży, no tutaj też o ponad nawet dwadzieścia procent w górę. Natomiast jak spojrzymy sobie na no, zyski, no to to już wygląda to nieco słabiej, bo zysk netto z działalności kontynuowanej też jest, no jest tutaj nieco, nieco słabszy. Zysk netto jest również nieco słabszy niż w analogicznym okresie przed rokiem. Tutaj możemy sobie cały ten raport sprawdzić. Jak ktoś będzie chciał link, to mogę Wam podkleić pod tym materiałem albo w komentarzu Wam też wkleję. To możecie sobie zobaczyć, jak te, te dziewięć miesięcy dwudziestego czwartego roku wyglądało. Natomiast my tutaj nie musimy chyba aż tak bardzo analizować przeszłości, bo my wiemy, że tutaj nie było dobrze, nie było zbyt rewelacyjnie. Sentyment też na naszej giełdzie do spółek z tego sektora, już bardziej idącego w kierunku właśnie O Z E, odnawialnych źródeł energii, był i jest jak na razie bardzo negatywny. No tylko pojawia się pytanie, czy w przyszłości rzeczywiście tutaj to spółka na przykład nie dostrzega, że ten biznes może jednak się nieco napędzić, stać się po prostu biznesem dochodowym. No i dzięki temu, że teraz jest ta wartość tych no niecałych pięćdziesięciu procent akcji, tych dwustu siedemdziesięciu czterech, nie, czy osiemdziesięciu czterech, osiemdziesięciu chyba czterech, tak, dwustu osiemdziesięciu czterech milionów akcji, te sześćset milionów złotych jest po prostu okazyjna, bo ja przypomnę, że teraz sześćset milionów, ale gdybyśmy spojrzeli na Grenevię jeszcze, no na przykład w maju tego roku, gdzie mieliśmy dwa osiemdziesiąt, no to już by było, drodzy widzowie, jakieś z tego dwa czternaście, trzydzieści pięć procent więcej, no to trzeba byłoby dwieście milionów więcej na tę inwestycję wyłożyć, to tak na marginesie. Owszem, niektórzy pewnie się zdecydują, bo po pierwsze mają skok i powrót do pułapów, które ostatnio testowaliśmy we wrześniu i dodatkowo no, w przypadku takiego wezwania będą mogli sprzedać od razu wszystkie akcje, a wiecie, wrzucając w rynek, no to taka duża podaż to pewnie sprawiłaby, że no, ciężko byłoby utrzymać taki właśnie wysoki poziom, tylko byśmy byli świadkami zjazdu, ale pytanie, czy wszyscy gracze na to odpowiedzą, przede wszystkim ci duzi gracze. Biorąc pod uwagę, że jeszcze trochę czasu zostało, ja bym się wstrzymał ze sprzedażą akcji już teraz, bo dzisiaj można było sprzedawać akcje spółki na potęgę, obroty były też stosunkowo dzisiaj podczas sesji wysokie. Jak sobie zobaczymy, no to mamy obrót prawie osiem milionów złotych, więc tylko dzisiaj przemieliło nam się no trzy i siedem miliona. Oczywiście to jest, patrząc na całe wezwanie, to jest tyle co, tyle co nic, ale gdzie nam się śpieszy? Poczekajmy na ostateczne wezwanie, poczekajmy, jak będą ewentualnie reagować instytucje. To też nie jest tak, że prześpimy odpowiedni moment. Ja uważam, żeby nie, wiecie, nie wyprzedzać pewnych faktów, jeżeli nie mamy tutaj jakiegoś dużego ciśnienia. Wiem, że pewnie niektórzy, którzy zawiśli tutaj na haku i ten dwudziestoprocentowy wzrost wydał się bardzo atrakcyjny, to już pewnie dzisiaj te akcje posprzedawali, ale co na przykład, jeżeli się okaże, że nie będzie specjalnego zainteresowania i spółka będzie musiała dać, czy tam główny akcjonariusz będzie musiał dać lepszą, wyższą wycenę, żeby cały, cała transakcja stała się bardziej atrakcyjna i żeby rynek na to wezwanie odpowiedział, bo przypomnę, że no do delistingu no potrzeba dziewięćdziesiąt pięć procent plus akcji, a spółka, a główny akcjonariusz, cały czas mówię spółka, a główny akcjonariusz ma ich tylko nieco ponad pięćdziesiąt procent, a więc tutaj jeszcze sporo tych akcji nowych musi kupić, no praktycznie wszystkie, które pozostały właśnie w rękach innych inwestorów, innych akcjonariuszy. Podobnych przypadków będzie pewnie przybywać. Ostatnio Informacja o tym, że z giełdy zniknął Comarch, Brand dwadzieścia cztery schodzi z giełdy, wcześniej właśnie wspomniany Ciech. No ewidentnie spółki z giełdy uciekają. Pytanie, czy przypadkiem to nie jest trochę tak, że ten wykup akcji, wyjście z giełdy to nie jest pomysł raczej, no, na którym ostatecznie w tym rozrachunku długofalowym zyska jednak ten główny akcjonariusz, który te akcje skupi. Teraz przecież też sprawa Kernela bardzo głośna. Zobaczcie, jak tanie są akcje Kernel lokalnie. Przed wojną było sześćdziesiąt złotych za sztukę, teraz jest trzynaście, było i sześć, siedem. I tam naprawdę niewiele już brakuje do przekroczenia progu dziewięćdziesięciu pięciu procent, więc no kto wie, albo na przykład taki Comarch, no tam co prawda przy szczycie historycznym ściągnięcia, ale zobaczcie, jak spółka może być perspektywiczna, mając na uwadze rozwój sztucznej inteligencji. Drodzy widzowie, temat rzeka, ale myślę, że możemy podyskutować, więc zachęcam Was do zostawiania komentarzy pod tym materiałem. Czy Wy uważacie, że takowa praktyka jest tutaj pro inwestorzy indywidualni, dla inwestorów indywidualnych, czy raczej spółka widzi tutaj swój interes w dłuższym terminie, mimo wszystko w pierwszej kolejności. Ciekawy jestem, co powiecie, pewnie też przypnę ankietę do tego materiału, to będziecie mogli zagłosować. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Wyświetlam jeszcze listę wspierających z poprzedniego miesiąca. Przypominam, że w opisie do materiału znajdziecie link do platformy SAXO. Jeżeli ktoś jeszcze swojego konta nie posiada, chciałby inwestować w jednym miejscu w akcje polskie, zagraniczne przy niskich prowizjach, to zachęcam, zapraszam. I na zakończenie pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcjach. Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Pozdrawiam.